NASA wykonało nagranie, które z pewnością zachwyci wszystkich Polaków. Dzięki niemu możemy się nareszcie dowiedzieć, jak wygląda nasz kraj z orbity Ziemi. Na nagraniu widzimy kosmiczne oblicze wielu polskich miast, między innymi Łodzi, Wrocławia, Trójmiasta, Szczecina, Warszawy czy Katowic. Zdjęcie z pewnością robi ogromne wrażenie. Wam też się podoba, czy raczej spodziewaliście się jednak czegoś innego? Przyglądając się fotografii, nie trudno odnieść wrażenie, że nasze polskie miasta czy nawet Ziemia to tylko drobinki całego wszechświata, który jest przecież ogromny, a jednocześnie praktycznie dla nas nieznany. Ciekawe, co może czaić się w jego czeluściach. Bramy do alternatywnych światów, nieodkryte dotąd planety, a może nawet istoty o takim samym lub nawet wyższym poziomie rozwoju.